Cześć. Dziś ważna rzecz dla wszystkich, którzy marzą o swoim gabinecie. Bo można mieć swój gabinet, ale można być dalej niewolnikiem swojego etatu. Tylko że u siebie. Znasz ten schemat? Pracujesz w czyimś ośrodku i zaczyna cię to męczyć. Chcesz wolności, chcesz pracować po swojemu, chcesz decydować o czasie, o cenach zabiegów. No i zakładasz gabinet, żeby być na swoim. A po kilku miesiącach okazuje się, że niby jesteś szefem, ale pracujesz więcej niż wcześniej, nie możesz wyjść, bo wszystko się zawali, pacjentów jest coraz więcej, a ty jesteś coraz bardziej zmęczony, a urlop? No jak? Przecież nie ma nikogo na twoje miejsce. I tu jest moment, w którym trzeba sobie zadać pytanie. Czy buduję gabinet jako miejsce pracy dla siebie, czy buduję coś, co ma działać ze mną, ale nie tylko przeze mnie. Bo gabinet może być miejscem, gdzie leczysz ludzi i tyle. I to też jest ok. Ale jeśli chcesz z tego miejsca więcej wolności, przestrzeni, więcej wpływu, to musisz wiedzieć, że to już jest biznes. Biznes to nie tylko faktury i księgowość, to sposób myślenia o strukturze, o roli i o kierunku. Inaczej bardzo szybko zmienisz etat w coś, co wygląda jak wolność. Ale w praktyce robisz dalej dziesięć godzin dziennie i nie możesz nawet zgasić światła, bo wszystko się sypie. Biznes zaczyna się wtedy, kiedy gabinet może działać bez ciebie. Kiedy stworzysz system, który nie tylko działa bez ciebie, ale możesz go również powielić. Raz, drugi, dziesiąty. To nie musi być sieć, ale to musi być coś, co nie kończy się wyłącznie na tobie. I właśnie po to stworzyliśmy MasterWay, żeby od samego początku pokazać Ci, jak zbudować gabinet z głową, tak żebyś sam mógł zdecydować, kim w nim chcesz być. Terapeutą, liderem zespołu, a może właścicielem marki, a nie człowiekiem, który uciekł od pracodawcy prosto w objęcia własnej klatki.